Siemanko, z tej strony Damian 'Hikki' Miś i witam was w pierwszym odcinku z gry PokeMMO. W pierwszym takim zerowym, można powiedzieć, odcinku pokazywałem wam, jak zainstalować i odpalić grę PokeMMO, więc jeśli ktoś ma takie problemy, zapraszam do tego poradnika. Ale dzisiaj już zaczniemy grę. Na moim kanale już kiedyś była seria z PokeMMO, ale to było wiele lat temu i na pewno ta gra dużo się zmieniła. Z tego co wiem, są dostępne cztery regiony już. Ale tego do wszystkiego dowiemy się w trakcie gry. Nie chcę tutaj spoilerować, nie chcę nic wiedzieć, co nas spotka. Ma być to niezwykła przygoda w świecie Pokémon. Zacznijmy od oczywiście stworzenia swojej postaci. Nazwiemy ją standardowo Hikki. Zobaczmy, czy jest już dostępna taka nazwa. Czy jest dostępna. Jak widać, są tutaj Kanto, Honte, e, Hoenn, przepraszam, Sinnoh. Brakuje Johto, ale pewnie jest połączone z Kanto, znając życie. Ja jestem największym fanem Sinnoh i myślę, żebyśmy od tego regionu zaczęli. Hmm, oczywiście mężczyzna, no, kolor skóry myślę, że jest odpowiedni, włosy również takie są spoko, ale jest dużo opcji, więc dla każdego myślę, że znajdzie się coś ciekawego. Kto by coś chciał. Ja pozostanę przy... O, łysy też jest dobry. No myślę, że można tutaj <laughs> naprawdę pokombinować z fajną postacią. Ja myślę, że zostanę przy... O, przy tej, tak jest. To jest taka typowo yy, fryzura z anime, można powiedzieć. Zielone oczy również takie ja posiadam. Yy, twarz yy, bez brody, myślę. Choć kurczę, z brodą. Dobra, bez, bez takich hmm, rękawy czy bez. Normalny t-shirt, buty również takie jak mamy. Myślę, że to będzie spoko. Zmieńmy może jeszcze kolor włosów. Myślę, że taki jak już idziemy w stronę anime, no to taki zielony. Hmm, koszulka myślę, że może być też zielona, ale trochę inny odcień, żeby tutaj się wyróżniała. No i tutaj myślę, że kolor taki czarny albo taki żółty. Nie, no, brązowy tych butów. No i kolor spodni jeszcze można sobie wybrać. Również taki czarny, myślę, że tu będzie... To buty zmienimy na brązowe, żeby trochę wyróżniało się. A nie ma... Oj, tu jest gdzieś taki brązowy, można powiedzieć. Fajny kolor. No i myślę, że wszystko. O, zajęty. No pewnie przez samego mnie. Zobaczmy, czy można dawać jakieś kreski. Nie można, więc pójdźmy po prostu klasykiem. Hikki Miś. Dodajmy moje nazwisko. No i już mamy naszą postać. No i startujemy.
No i tutaj dowiadujemy się, że musimy pójść do profesora, profesora Rowana, bo ma tutaj jakieś specjalne informacje dla nas. No więc czas zacząć chyba przygodę. Oczywiście tutaj pyk. Tutaj oczywiście oglądaliśmy sobie telewizję i tam dowiedzieliśmy się tego, że właśnie profesor o profesorze ciekawych rzeczy. Przychodzi nas tutaj Barry, nas zaczepia. Czy widzieliśmy to w telewizorze? No taka standardowa akcja z Pokemonów. Na pewno zapaleni gracze znają to. No i usłyszeli tutaj o specjalnym projekcie. No i się podekscytowali. No i liczymy na to, że jak się spotkamy z profesorem, to dostaniemy jakiegoś Pokemona. Jeszcze tutaj zdziwił się Barry naszym nowym komputerem. No i poczeka na nas na dworze. No i tutaj standardowy taki tekst, że jeśli się spóźnimy, to musimy się zapłacić dziesięć milionów Barry'emu. No to myślę, że każdy dobrze zna ten tekst. Jest to klasyka w jego wykonaniu. Również w anime, jeśli chodzi o Pokemony w bajce, ale też i w grach. No i teraz tutaj rozmawiamy z mamą, że właśnie Barry czeka na nas na zewnątrz. Więc udajmy się do niego, żeby nie czekał na nas zbyt długo. No, coś zapomniała mama. Ostrzega nas przed wysoką trawą. Żyją tam właśnie dzikie Pokemony, które mogą nas zaatakować i jeśli odpowiednio się nie przygotujemy, czyli nie będziemy mieli swojego Pokemona, no to może nam się stać krzywda. Można powiedzieć, że jesteśmy w takiej pułapce troszeczkę, bo wszędzie są te krzaki. No ale poradzimy sobie. Jak widać, jest tu już sporo, jest troszeczkę graczy. Może nie jest to jakaś duża liczba. No i tutaj dowiadujemy się, że nie możemy wyjść tą stroną. Było to zrozumiałe z tego powodu. Tutaj mamy takie coś. Jeszcze tutaj... O, tu mamy party. Ok, czyli to są jakieś ustawienia. Exit. No ciekawe to jest.
Oczywiście nie chcemy wyjść. Kontynuujemy grę. Już tutaj by mała się wpadka zdarzyła. Nie wiem, czy chcemy sprawdzać każdy dom po kolei, co tu ciekawego się dzieje. Z tego co pamiętam, tu gdzieś jest dom Barry'ego. I on pewnie tam na nas czeka, dokładnie. Wszystko już wiadomo. No, <laughs> rozszczepany, mocno tutaj zabiegany, zdenerwowany. Nie, mo- <laughs> nie mogący się skupić. Cały czas czegoś zapomina. Za szybko działa, za wolno myśli. Szybciej coś robi niż myśli. No ale czegoś zapomniał, więc przechodzimy tutaj <laughs> do Barry'ego. Szybko nawet, ledwo co zdążyliśmy wyjść, on wejść do, na górę, on już wyszedł. Więc ciekawa tutaj sytuacja. Musimy się udać na drogę, bo tam już na nas czeka i nie możemy się spóźnić, bo nie chcemy zapłacić tak ogromnej kwoty. Teraz już możemy tu przyjść. Wcześniej musieliśmy najpierw pójść do domu Barry'ego. Too slow, za wolno. No nie wiem, czy tak za wolno. Myślę, że odpowiednio. No i zacznijmy iść po prostu. Hmm, no ale właśnie są te wysokie krzaki, które są dla nas tutaj utrudnieniem. Jak sobie z tym poradzimy? No, mama nas ostrzegała, ale Barry tutaj przekonuje, że to jest dobry pomysł wejście do tych krzaków. Tak naprawdę nie mamy innego wyjścia, żeby się dostać do profesora Rowana. No i Barry tutaj próbuje, ale coś go powstrzymuje. Dajcie na wstrzymanie. Oj, i to chyba jest nasz profesor, który tutaj nas przyłapał na tym, czego tak naprawdę nie wolno robić. I zobaczymy, czy jest dla nas zł-, na nas zły, czy chce nam po prostu... No i tutaj zdziwiliśmy się, że w ogóle udało nam się spotkać w takim miejscu profesora. No i tutaj opowiada nam o tym, że podróżując możemy spotkać wiele Pokemonów. No i pyta nas, czy kochamy Pokemony. No i Barry oczywiście się razem z nami tutaj mocno ekscytuje i mówi, że kocha Pokemony. A profesor uparcie pyta po raz kolejny. Myślę, że chce mieć pewność, żeby tutaj nie dać Pokemonów w złe ręce. My oczywiście kochamy Pokemony, więc potwierdzamy.
No i oczywiście musimy tutaj wiedzieć, że Pokemony traktujemy jako przyjaciele, więc tutaj dostajemy od profesora dobre rady. No i tutaj spotkujemy Dawn, Professor Rowan, czyli kolejną taką naszą jakby rywalkę towarzyskę, którą będziemy spotykać na naszej drodze w świecie Pokemon. No, widać, że tutaj fajnie jest zrobione to. Można tutaj odnieść wrażenie, że właśnie jest identyczna sytuacja jak w grze w Platinum, Diamond i ogólnie w tych wersjach z regionu Sinto, Sinnoh. No i Dawn przyniosła tutaj skrzynkę, walizkę można powiedzieć. No i w nim, w niej znajdują się Pokemony, Pokebole z Pokemonami. No ale tutaj dużo na razie rozmawiamy, dużo tutaj słów wypowiedzianych, no ale czas wybrać naszego pierwszego Pokemona. Otwieramy skrzynkę, no i tutaj kluczowy, kluczowe tak naprawdę najważniejszy wybór w całej grze, bo będzie to Pokemon, który będzie nam towarzyszył już do końca gry. Przynajmniej w tym regionie, nie wiem jak to będzie wyglądać w kolejnych regionach, no ale pewnie nie porzucimy naszych Pokemonów. No zobaczymy. Zacznijmy tutaj od lewej strony. Turtwig, trawiasty Pokemon. Chimchar, ognisty. No i oczywiście Piplup, wodny. Zawsze na starcie mam do wyboru trzy Pokemony z trzech różnych, kontrujących siebie na naprzeciwko typów, czyli woda, ogień i trawa. Ogień kontruje trawę, woda, ogień oczywiście. No i taki trójkącik się fajny robi. No i trawa oczywiście wodę. Zapomniałbym o trawie, że też coś ma tutaj jakieś no trójkącik każdy, że każdy pokonuje każdego. Nasz rywal wybierze przeciwko nam przeciwną y, typ. Ale jest jeszcze drugi te y, rywal, bo jest Barry i Dawn, więc ona wybierze jednego z tego i jeden z tych. Więc każdym będziemy w trakcie gry poznawać wszystkie trzy, więc znaczenie dużego nie ma, kogo wybierzemy. Jeśli chodzi o Sinnoh, myślę, że najbardziej brakuje ognistego Pokemona w tam, tak przydając sobie do myślenia o Pokedexie całego tego regionu, myślę, że ognistego brakuje. Zawsze brałem te ogniste na start. Trawiastych, czy jest jakiś fajny trawiasty w Sinnoh? No teraz nie przychodzi mi nic na myśl. No ale ognistego też mi nie przychodzi. Weźmy Chimchara, jest to taki standardowy wybór, zawsze się brało Charmandera, zawsze się brało te ogniste Pokemony na start.
Barry wziął Piplapa, czyli wodnego, tak jak wam mówiłem. Również w anime była taka sytuacja, że w bajce, że Barry miał Piplapa, więc wszystko tutaj się zgadza. Wszystko tutaj. No i ma mamy spotkać się z nim w jego labla laboratorium. No i Dawn tam przeprasza nas i biegnie za profesorem. <laughs> No i tutaj oczywiście teraz będziemy mogli zacząć naszą przygodę, pójść w świat. No i oczywiście Barry nas od razu, od razu wyzywa na pojedynek. Będzie to pierwsze starcie naszych Pokemonów. On ma przewagę typo, typów. Oczywiście wodny kontruje ognisty. Ale myślę, że możemy spróbować to wygrać. Spójrzmy, jakie mamy ruchy. Mamy ry, drapanie i łapanie. Przetłumaczając na po, tłumacząc na polski. No i oczywiście tutaj drapanie będzie naszym atakiem, który tutaj zdziała cuda. Niestety nie mamy żadnych potionków. Chyba mogliśmy go wziąć gdzieś tam po drodze z naszego komputera, ale nie jestem tego pewien. Na pewno by się tutaj przydał w walce. Um, oczywiście Piplup miałby tutaj przewagę, jakby miał jakiś atak ruchu wodnego, ale na starcie nie mamy ataków związanych z typem na tym levelu, więc tak naprawdę walka jest wyrównana i opłaca się tu, tu tylko używać ataków, które zadają obrażenia. Jeśli chodzi o ataki statusowe tak zwane, które zmieniają jakiś status, no to tutaj w tych początkowych walkach nie ma tego tak aż dużo sensu, bo po prostu chcemy zadać jak najwięcej obrażeń, żeby tutaj wyprzedzić i dać z siebie wszystko, żeby wygrać tą pierwszą walkę, bo jest to no fajnie pokazać swoją siłę na starcie, że jesteśmy z tych dwóch przyjaciół, jakim jesteśmy z Barrym, jesteśmy tym lepszą stroną. Niech nas goni, niech staje się silniejszy. No i jesteśmy z powrotem w naszym domu. Pewnie mamy kilka słów od mamy przed naszą wyprawą. No pyta, co się stało. No a my oczywiście odpowiadamy, że szczęśliwie się spotkaliśmy z profesorem. No i że dostaliśmy Pokemony i że mamy się udać do jego, do miasta, w którym on tam przybywa i go odwiedzić.
Dostaliśmy buty do biegania, dzięki temu mo- będziemy mogli szybciej się przemieszczać. Bardzo fajny prezent od mamy na początek naszej podróży. No i to już chyba wszystko. No więc ruszamy w naszą podróż. Ostatnim razem jak grałem w Pokemon M M O chyba zaczynałem od Kanto, bo wtedy jeszcze chyba nie było yy, opcji zaczęcia od Sinnoh. Myślę, że ciekawą też opcją byłoby zaczęcie od innych regionów, ale mam nadzieję, że po prostu przez Sinnoh będziemy mogli potem zwiedzić każdy inny region. Na pewno byłoby to ciekawe. No i patrząc na to, że jest dość tu sporo graczy, więc możemy tutaj na pewno powalczyć też z innymi graczami. Mogłoby być to naprawdę interesujące. No więc teraz się udajmy. A gdzie on chce iść? Bo nie, nie, nie przeczytałem, bo się zagadałem i nie wiem, co on chciał zrobić. No to pójdźmy w tą stronę, zobaczmy, co tu się dzieje. Sprawdźmy wszystko, co tu się dzieje. Żeby wiedzieć, co tutaj jest wszystko. No, zobaczmy. To jest jezioro, sprawdźmy, co tu się dzieje. No i tutaj spotykam, spotykamy jakiegoś tajemniczego człowieka, który ma niebieskie włosy, więc wygląda dziwnie. No i mówi, że w tym jeziorze mieszka legendarny Pokemon. W Sinnoh właśnie są takie trzy legendarne stwory, które mieszka, każdy mieszka w innym jeziorze. One tam chyba odpowiadają za czystość wody, z tego co pamiętam. No, oni właśnie należą do teamu Galaxy, który jest teamem, odpowiednikiem zespołu R w Kanto. No i zobaczmy, co tutaj Barry. No i oczywiście tutaj Barry się podniecił, no ale oczywiście nie uda nam się złapać tego legendarnego Pokemona. No i w końcu decydujemy się, że jednak czas już pójść do tego naszego profesorka, bo jednak o to nas prosił, więc udajmy się. Wykorzystajmy nasze buty do biegania. No i starcie z pierwszym dzikim Pokemonem. To może być nasz Pokemon, z którym będziemy startować. No i myślę, że na tym skończymy pierwszy odcinek. Pokonując pierwszego Pokemona. Jeszcze chyba nie mamy Pokeboli, nie dostaliśmy od profesora. Dopiero dostaniemy, jak udamy się do niego, do jego miasta teraz. Do jego pracowni. Ale udało nam się pokonać pierwszego Pokemona dzikiego. Myślę, że przed następnym tutaj Przed dalszą drogą nie pokonać tutaj kilku dzikich Pokemonów, żeby trochę nabrać siły. I myślę, że tutaj zakończę ten pierwszy odcinek. W tym odcinku co się wydarzyło? Zobaczyliśmy w telewizji profesora Rowana, który opowiadał o świecie Pokemonów i tak nas to zainteresowało. I opowiadał o tym, że ma taki projekt, że właśnie ma Pokemony, które może dać, żebyśmy podróżowali z nimi. Nie więcej można tak powiedzieć. Podekscytowaliśmy się tym. Chcielibyśmy, chcielibyśmy sami wyruszyć w podróż. No ale nie mieliśmy jak się przedostać, wyjść z miasta, bo otaczała nas wysoka trawa, w której żyły dzikie Pokemony. Co nam to... No już mieliśmy, już Barry miał tutaj sam przejść przez tą trawę, nie zważając na niebezpieczeństwo, ryzykując życie. I wtedy spotkaliśmy szczęśliwie profesora, który miał ze sobą, a raczej jego asystentka Dawn, miała swoje, moje, miała skrzy-, miała walizkę, walizkę, tak jest, walizkę miała z trzema pokeballami i mogliśmy wybrać naszego startera. Dostaliśmy swojego pierwszego Pokemona, potem dostaliśmy instrukcję, że mamy się udać do profesora, do jego pracowni. Spotkaliśmy się z mamą, dostaliśmy buty, z Barrym poszliśmy na jezioro, spotkaliśmy tajemniczego mężczyznę z zespołu Galaxy, który powiedział, zdradził nam tajemnicę, że w tym jeziorze mieszka legendarny Pokemon. No i ruszyliśmy dalszą podróż, nie zważając na to, co się wydarzyło, bo tak mam, naprawdę mam misję spotkania się z profesorem ponownie i potrzebujemy, żeby dostać Pokédex, dostać Pokebole, no i to jest nasza misja, ale również zawalczyliśmy z pierwszymi dzikimi Pokemonami, ze Starly i Bidufem, albo Bidafem. No. A i naszym pierwszym Pokemonem oczywiście jest Chimchar. No to by było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, łapki w górę, komentarz. Ale jeśli wam się nie podobało, to można łapkę w dół, ale nie polecam. To by było na tyle. Zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie, cześć.